Podcasty Morskiego Centrum Nauki w Szczecinie.
Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu popularno-naukowego, jaki prowadzimy w Morskim Centrum Nauki w Szczecinie. Ja nazywam się Marta Krzywda, a moim dzisiejszym gościem jest Bartosz Klepacki, kierownik działu ekspozycji Morskiego Centrum Nauki. Witam Cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry Państwu, cześć Marta.
27 maja 2023 roku otworzyło się wyjątkowe miejsce na mapie Szczecina, czyli Morskie Centrum Nauki. Znajdziemy w nim m.in. planetarium, trzy tematyczne pracownie edukacyjne, jednak większość osób Morskie Centrum Nauki kojarzy przede wszystkim z wystawą stałą. Wystawa stała to ponad 200 interaktywnych i samoobsługowych eksponatów, które wchodzą w skład 5 tematycznych stref związanych z morzem i życiem na morzu. Bartku, kto odpowiadał za koncepcję eksponatów i jak długo trwały prace nad całą wystawą stałą od pomysłu do realizacji?
Wystawa powstawała dosyć długi czas, bo najpierw narodziła się w głowie pewnych osób, o których też zaraz powiem. To musiało zostać przelane na papier, a następnie zrealizowane. Ta droga była dosyć długa, zawierała kilka etapów, kilka bardzo ciekawych etapów. I zaczęło się tak, że do pracy nad wystawą zatrudniony został Piotr Kosobucki i wraz z Karoliną Perin stworzyli koncepcję wystawy. Ta koncepcja nie była ich własnym tworem, bo odbywały się konsultacje społeczne, zapraszane były różne grupy społeczne, czy to żeglarskie, czy to studenckie, profesorskie i też obywateli, którzy nie są związani w jakiś ścisły sposób z morzem. Te konsultacje dały dużą wiedzę tego, czego szczecinianie oczekują i co by chcieli widzieć. Na podstawie mnóstwa notatek i zapisków po tych spotkaniach Piotr Kosobucki z Karoliną Perin ułożyli jakąś koncepcję, zadecydowali, jakie eksponaty wejdą na wystawę stałą, stworzyli taki wstępny plan rozmieszczenia tych eksponatów i tą całą historię, jaka tutaj się odbywa. W ten sposób powstał opis przedmiotu zamówienia, który opowiadał o tych eksponatach. Następnie zostało to wykorzystane w przetargu do dalszej realizacji, czyli wykonawca, który wygrał przetarg, na podstawie tych notatek, bo tak przenośnie mogę to nazwać, czy na podstawie tego opisu eksponatu, stworzył wizualizację. Tą wizualizację my musieliśmy zaakceptować, dyskutowaliśmy, czy to pasuje, czy wszystko jest ok. Później ta wizualizacja trafiała, zaakceptowana z powrotem do wykonawcy i na podstawie tej wizualizacji i opisu, który mówił, jaką też wartość merytoryczną ma mieć eksponat, powstawał prototyp. Czyli prototyp to jakiś najtrudniejszy element z danego doświadczenia, z danego eksponatu, bo wiadomo, że projektanci mają swoją wizję, chcieli to zrobić bardzo pięknie, a nie zawsze technologia później pozwoli na spełnienie tych wymagań projektantów. Więc po zderzeniu tego udało się wypracować już jakąś konkretną koncepcję każdego eksponatu Przystąpiono do realizacji właśnie poprzez ten prototyp, gdzie wychodziło czasami, że czegoś się nie da zrobić, trzeba było wtedy zmieniać, a koszt zrobienia prototypu był dużo niższy niż koszt wykonania całego eksponatu, dlatego warto te prototypy było na początku wykonać i jeżeli coś było nie tak, zmieniało się koncepcję, leciało się z jakimś innym pomysłem. Po akceptacji prototypu producenci firmy przystępowały do stworzenia właściwego eksponatu i tym sposobem właściwy eksponat powstawał. Oczywiście na każdym etapie kontrolowany przez nas, czyli przez Morskie Centrum Nauki. I kiedy już był gotowy, trafiał tutaj do nas na instalację.
A jaki eksponat robi największą furorę wśród zwiedzających?
Ciężko jest wybrać jeden, dlatego że mamy tutaj bardzo duży przekrój różnych dziedzin, różnych eksponatów. Odwiedzają nas różne grupy wiekowe i też różne grupy społeczne. Każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Bardzo dużą popularnością i tak dużo emocji dostarcza eksponat Spacer po rejach, gdzie na drugim piętrze, to jest trzecia kondygnacja, przypinamy takie szelki, podpięci jesteśmy do szyny dla bezpieczeństwa i możemy wyjść na reję na wysokości około 10 metrów, pospacerować po rei tak jak marynarz. I są to niesamowite emocje. Dzieci z trzęsącymi nogami się wychodzą stamtąd i to na pewno wszystkim się podoba. Oprócz tego dużym zainteresowaniem na przykład kambuz się cieszy, czyli kuchnia pokładowa. Co ciekawego może być w gotowaniu zupy? No na przykład to, że gotujemy ją podczas sztormu. Wchodzi się na taką platformę specjalną, wystylizowaną na kuchnię. Mamy różne owoce, które latają po tej kuchni, kiedy platforma zaczyna kiwać się w prawo i w lewo, jakby był sztorm. I dzieci muszą dbać o czystość, żeby te elementy tam nie latały pomiędzy nimi, a jednocześnie jeszcze pilnować, żeby zupa była zrobiona, się nie przypaliła.
A twój ulubiony eksponat to?
A chyba mój ulubiony eksponat, przy którym lubię coś opowiadać też ludziom, to jest eksponat pokazujący i tłumaczący, dlaczego zimą mamy krótki dzień, a latem mamy długi. Czyli tutaj obróciliśmy troszeczkę zasadę i mamy obszar przedstawiony jako płaszczyzna ziemi i lampę, która imituje słońce i to my poruszamy tym słońcem, czyli odwrotnie niż w rzeczywistości, ale to słońce kręci się wokół tej naszej ziemi. Możemy sobie ustalić miesiąc przez pewien ruch i w ten sposób widzimy tą pozycję słońca, czy jest niżej, czy jest wyżej i w bardzo fajny, w bardzo łatwy sposób możemy wytłumaczyć, dlaczego właśnie dzień raz jest krótszy, raz jest dłuższy.
Patrząc na opinie w internecie, spora część zwiedzających narzeka na niesprawne eksponaty, czyli te wracające do sprawności. Czy częste awarie to kwestia ich niedopracowania, czy raczej ogromnej ilości zwiedzających, która odwiedza Morskie Centrum każdego dnia?
Pierwsze awarie, jakie się zdarzały, czyli przy otwarciu, spora część z nich wynikała z pewnego nieprzystosowania. Staraliśmy się przemyśleć jak najlepiej, co dzieci czy młodzież mogą zrobić z tymi eksponatami, ale ich wyobraźnia dużo, dużo szersza jest niż nasza. Natomiast w tej chwili muszę powiedzieć, że dopracowaliśmy prawie wszystkie eksponaty już do takiego stopnia, że ulegają coraz mniejszej ilości awarii, ale te awarie nadal się zdarzają i niestety wynika to ze złego zachowania grup. Przykro mi jest, że muszę takie coś powiedzieć, ale jak obserwujemy te dzieci, to jest szaleństwo. Nie ma szacunku do niczego. Dzieci nie widzą różnicy między tym miejscem, czy centrum Nauki, muzeum, a placem zabaw. Mam wrażenie, że dla nich to jest to samo, że tutaj trzeba uderzać, bić i kopać. I byśmy musieli mieć wszystko ze stali i z betonu, żeby to się nie uszkodziło. Przykre jest też to, że mieliśmy kilka eksponatów z jakimiś ciekawymi elementami, ale te elementy ciągle ulegały uszkodzeniu, bo trzeba było się obchodzić z nimi stosunkowo delikatnie. I po którymś razie, kiedy ten eksponat cały czas był zepsuty, było też niezadowolenie klientów, którzy przychodzili, widzieli, że coś nie działa. Musieliśmy wymienić to na jakiś chamski żółty przycisk, który nie wygląda fajnie, nie tworzy już klimatu, ale jest odporny. I dzięki temu tracimy jakiś efekt wizualny ciekawy, ale zyskujemy na odporności tego eksponatu.
A czy konserwacja takich eksponatów to bardzo duży koszt?
Czy bardzo duży, to raczej nie, bo to jest kwestia połamania jakiegoś pręta, wyrwania czegoś i zazwyczaj element wyrwany nadal się nadaje do użytku, trzeba wymienić jakąś śrubę, czy jakiś pręt, jakiś uchwyt. Większym kosztem jest czas naprawy, jest tego bardzo dużo. Rano potrafimy zacząć dzień z dwoma zepsutymi eksponatami, a wieczorem kończymy go z 15 zepsutymi eksponatami. A przy tym trzeba powiedzieć, że dwóch konserwatorów cały czas chodzi i na bieżąco naprawia te rzeczy. O ile nie są to rzeczy wymagające jakichś większych robót, to na bieżąco wszystko naprawiają. Czyli skala tych zniszczeń jest bardzo duża. Koszt nie jest aż tak duży, ale czasowo nie jesteśmy w stanie na bieżąco wszystkiego utrzymać. Staramy się jak tylko możemy.
Mhm. A ile do tej pory osób zobaczyło wystawę stałą?
Na dzień dzisiejszy, przypominając, że 27 maja 2023 roku się otworzyliśmy, to do dnia dzisiejszego ponad 240 tysięcy.
To jest dobry wynik, imponujący, jesteśmy z tego bardzo zadowoleni. Wiemy też, że ludzie wracają. Te pierwsze głosy na wejściu może troszkę były nieprzychylne, ale to, jak powiedzieliśmy, wynikało z tej dużej ilości zniszczeń, co też przyczyniło się do tego frekwencja i ten szał, który był, jak w weekend potrafiliśmy mieć 1700 osób. No to jest bardzo duża liczba i wręcz nie do opanowania. Mimo dużej liczby animatorów, którzy obserwowali, też nie byli w stanie wyłapać każdego tam niewłaściwego zachowania. Więc mamy 240 tysięcy osób w całym MCN-ie. Wliczamy w to również planetarium i pracownie edukacyjne.
A jakie grupy zwiedzających najczęściej odwiedzają wystawę? Są to raczej grupy szkolne czy rodzice z dziećmi?
Zarówno grupy szkolne, jak i rodzice z dziećmi, tylko że trzeba to podzielić na, może nie bardziej na okresy, ale na dni. W tygodniu są grupy szkolne i jest mało rodzin, które przychodzą, no bo to wynika też z godzin otwarcia i z pracy, którą rodzice mają. Natomiast w weekendy przychodzą ludzie indywidualni. Wtedy rzadko się zdarzają grupy. Też bywają w weekendy, ale rzadko. Więc tak to musimy podzielić. Jest dużo tych rodzin w trakcie weekendów. W ostatnich dniach, teraz w czerwcu, to po około 600-700 osób dziennie w weekend przychodzi. W tej chwili zaczynają się wakacje. Można powiedzieć, że są to takie pierwsze nasze wakacje, bo zeszłoroczne to był też ten efekt otwarcia, więc nie można tego rzetelnie brać do jakichś statystyk czy analiz. Więc teraz są te pierwsze wakacje. Mamy zapisanych sporo kolonii, czy jakichś tam półkolonii, sporo takich grup przyjazdowych i dużo więcej też osób indywidualnych przychodzi w ciągu tygodnia. Zmieniliśmy też godzinę otwarcia, co przyczyni się do możliwości przyjścia po pracy jakichś osób.
Czyli w jakich godzinach teraz będzie czynne Morskie Centrum?
Od godziny 10 do godziny 18.
Bartku, a jak będzie wyglądać rozwój wystawy w kolejnych latach? Planowane są zmiany w funkcjonowaniu wystawy? Może będą wymieniane eksponaty, które sprawiają najwięcej problemów lub też są mało atrakcyjne dla zwiedzających?
Prawnie rzecz biorąc, nie możemy dopuszczać żadnych zmian eksponatów, dlatego że jest trwałość projektu i przez 5 lat nie będziemy wymieniać żadnego eksponatu. Nie będziemy wymieniać w tym sensie, że zostanie eksponat przedstawiający jakąś wartość merytoryczną, ale cały czas eksponaty są wymieniane w ten sposób, że jakiś eksponat się nie sprawdza, bo okazało się, że ludzie nie rozumieją naszej koncepcji i podchodzą do niego zupełnie źle, niszcząc go w ten sposób. Więc my zamiast obwiniać ludzi za to, że nie potrafili nas zrozumieć, no to zmieniamy naszą koncepcję i tworzymy nowy eksponat. Tak już kilka zostało wymienionych, zupełnie nowe koncepcje powstały. Te eksponaty przedstawiają tą samą wartość merytoryczną I jakby to jest ten sam eksponat, ale wizualnie on zupełnie inaczej wygląda. A po 5 latach no, różne są teorie, różne techniki, konsultujemy to też ze starszymi kolegami, z innymi centrami nauki. Jedni zamykają pół wystawy i wymieniają pół, inni wymieniają po eksponacie, jeden wyciągają, drugi wkładają po jakichś takich sekcjach. W ten sposób można uniknąć zamknięcia części wystawy na jakiś dłuższy okres. Jeszcze za wcześnie jest, żeby do tego podchodzić. Jeszcze cały czas pracujemy na tym, żeby dopracować wszystko do ostatniego szczegółu tutaj na obecnej wystawie i przez 4 lata jeszcze będziemy z tą wystawą.
Wystawa stała to nie tylko eksponaty, ale również animatorzy, którzy pomagają zwiedzającym w obsłudze eksponatów. Na wystawie pracują zarówno studenci, jak i seniorzy, w tym byli kapitanowie. Skąd wziął się pomysł na tak zróżnicowany zespół?
A to jest pomysł naszego dyrektora Witolda Jabłońskiego. To on, przygotowując się do pracy w Morskim Centrum Nauki, podróżując i zwiedzając różne inne centra, w pewnym centrum zobaczył właśnie starszych ludzi jako animatorów. Bardzo mu się ta koncepcja spodobała i wprowadził ją tutaj. I trzeba przyznać, że to jest świetny pomysł. Ci ludzie znają życie, wiedzą, jak rozmawiać z ludźmi, wiedzą, jak podchodzić do młodzieży. Ich wiedza jest niezwykła i świetnie się sprawdzają i to jest naprawdę fajna rzecz i wspaniała, że możemy takich animatorów mieć tutaj u nas. Nie ujmuję studentom, którzy też mają energię młodzieńczą, oni mają wspólny język z tymi młodymi ludźmi i oni wiedzą też, jak do nich dotrzeć i jak dogadać. Ogólnie mamy bardzo fajny zespół animatorów, którzy robią robotę i naprawdę fajnie potrafią odpowiedzieć tutaj na pytania, porozmawiać z kimś, pokazać parę ciekawych rzeczy, które być może pominęlibyśmy przy samodzielnym zwiedzaniu.
Bartku, a jak mógłbyś podsumować pierwszy rok działalności wystawy stałej w Morskim Centrum Nauki?
Nie był to najłatwiejszy rok. Mieliśmy bardzo dużo pracy, bardzo dużo stresów. Przy tym zderzenie z opinią publiczności. Bardzo smuciła każda zła opinia i każdą tak naprawdę braliśmy pod uwagę, nie olewaliśmy ich, nie zostawialiśmy sobie, tylko staraliśmy się coś wyciągnąć z każdej złej opinii i analizować, co możemy poprawić, żeby tak nie było, więc to kosztowało dużo pracy. Ale uśmiech dzieci, które wychodzą z wystawy i są zadowolone i te kilka słów nieraz, które powiedzą, było super, kiedy tu wrócimy, to dodaje takiej energii, że nieważne co złego się dzieje i jak zmęczeni jesteśmy, to te uśmiechnięte miny dzieci naprawdę napawają energią i pomaga to w przetrwaniu tych trudnych chwil, które tutaj mieliśmy.
Bartku, bardzo dziękuję za rozmowę. Państwu dziękuję za uwagę i wysłuchanie kolejnego odcinka podcastu Morskiego Centrum Nauki. A moim dzisiejszym gościem był Bartosz Klepacki, kierownik działu ekspozycji Morskiego Centrum Nauki w Szczecinie.
Dziękuję bardzo za rozmowę i zapraszam do Morskiego Centrum Nauki.
Podcasty Morskiego Centrum Nauki w Szczecinie.